Szczęść Boże, witam Was serdecznie i pozdrawiam. Dziś już szósta niedziela wielkanocna. Moi drodzy, w dzisiejszej Ewangelii słyszymy tak wiele obietnic. Jeśli ktoś mnie miłuje, mówi Jezus, zachowuje mi moje przykazania, ja i Ojciec do Niego przyjdziemy i będziemy z Nim przebywać. Bóg chce z nami przebywać, Bóg chce do nas przychodzić, Bóg chce być blisko nas, jeśli my Go miłujemy, jeśli zachowujemy Jego przykazania. Dalej Jezus mówi, ja wracam do Ojca, ale poślę wam Ducha Świętego, Ducha Pocieszyciela. On wam przypomni wszystko, co ja wam mówiłem. On was nauczy, On wam wyjaśni, On da wam zrozumienie. Gdybyście mnie miłowali, cieszylibyście się, że idę do mojego Ojca. I jeszcze więcej w dzisiejszej Ewangelii Jezus daje nam pokój, pokój taki, taki, jakiego świat dać nie może. Jak wiele obietnic w tej jednej dzisiejszej Ewangelii. Moi drodzy, y, jesteśmy w czasie, kiedy oczekujemy z całym Kościołem Dnia Pięćdziesiątnicy, Dnia Zesłania Ducha Świętego. Czekamy na tego, który ma przyjść. Czekamy na tego, który ma nas napełnić swoją mocą, swoim światłem, swoją łaską uświęcającą, który ma nam powiedzieć wszystko, co powiedział Jezus. Ma nam to wszystko przypomnieć, ma nam to wyjaśnić, ma nam dać zrozumienie. Wielu z nas pewnie już przyjęło sakrament bierzmowania, otrzymało już tą moc z góry, moc Ducha Świętego, Jego dary. Wielu z nas w życiu pewnie przynosi Jego owoce, które czytamy w liście świętego Pawła do Galatów. Moi drodzy, jest czas, aby jeszcze usilniej dziś wołać o Ducha Świętego, by prosić Ducha Świętego, by przyszedł, by zstąpił na nas, by zstąpił na nasze wspólnoty, rodziny, by zstąpił na Kościół. Prośmy Ducha Świętego, wołajmy, by On przyszedł. Bądźmy blisko Jezusa, blisko Jego Ojca, blisko Ducha Świętego. Doświadczajmy pokoju, który Chrystus przyniósł. Pokoju, który pozwala nam też żyć w relacjach pokoju z innymi. Dziś ciągle światu tego pokoju potrzeba. Niech te intencje, te dwie, wołanie o Ducha Świętego, o, o trwanie w pokoju, o trwały pokój na ziemi towarzyszą nam w tych najbliższych dniach. Pozdrawiam jeszcze raz bardzo serdecznie.